Elo, to Happy Toni, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku będziemy robić enchant i jak pewnie widzicie, za mną jest kot. Jak to wszystko robiłem, to mi przybiegł do domu, nie pytajcie. I Dex i albo inni członkowie anarchii, jeśli to oglądacie, to proszę, dodajcie mnie. No właśnie, mam 15 obsydianu i no tydzień. Mam 15, tam gdzieś to myślę zrobię, tam gdzie pokazywałem. Zrobiłem skrzynię, zabiłem Endermana, połowiłem trochę ryby, zabiłem też pająka na ryby. Dex i inni członkowie anarchii, jeśli to oglądacie, no jeszcze nie dopadli ci zasadnicy. No i zlutowałem ten portal. No. Dex, jeśli to oglądasz lub inni członkowie anarchii, to please, albo jeśli go znacie, to polećcie im ten filmik w komentarzach. Proszę, dodajcie mnie na anarchię. Please. Dobra, nieważne. Musimy kota. Ej, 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 nie uciekaj. Chodź tu, chodź tu. Ciii. Quiet, be quiet. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ba, ba, ba. Stój. Dobra, stoi. Pyk, pyk. Yeah, boy, mamy kota. Easy. I przepalanko. Nie? Czy nie? Dobra, idziemy spać. I się położę. No właśnie, jeśli chcecie, żeby kot wam coś przyniósł, to musicie... Co musicie? Nie wiem w sumie, co musicie. Jak jest kot, to ma wam coś przynieść. Aha. XD? Ten kot się tepnął? Dobra, siadaj tu. Mam 34 level. Oj, przepraszam. No. O, cześć Bessie. O, pies do mnie przyszedł, nie pytajcie. Oj. Pies do mnie przyszedł. I widzieliście pięknego pierwszego gola Messiego w Interze Miami? A jak nie, to sobie zobaczcie. No. Chyba 5 potrzeba na enchant. Dobra, ale teraz do tematu Minecrafta. Czy chcecie odcinki z box PvP u Dexiego, czy bardziej... No, robimy stud enchant. Trzeba zrobić tak, czy bardziej ten... Dwa diamenty i książka. Czy bardziej one blocka. Jakieś bugi wam też pokażę w Minecrafcie i takie tam inne. Bierzemy sobie to, to chowamy, to chowamy i to chowamy. Nie, czekaj, to daj. Gdzie to jest? Mamy 3 diamenty na pokopiowanie tych całych szablonów kowalskich, netherytowe ulepszenia. Jeszcze będzie pięknie. Cześć. Dajcie imię w komentarzu dla kota. Gdzie to dać?
Dobra, tu. Gdzie są te kwiatki? Jeszcze, jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. O, o. Nie umiem śpiewać, cicho bądźcie. Co ja chciałem powiedzieć? Czekaj, co ja chciałem powiedzieć? Dobra, bo już nie pamiętam. Dobra, może mi się przypomni. Dobra, enchantujemy mniejsza. Bo ja chodzę i gadam, nie? I pewnie skupiacie się na moim gadaniu, a nie na reszcie. Pyk, pyk, pyk. Czekaj, bo to chyba tamtej nie łapie. A może łapie? Chyba łapie. Chyba łapie takie 26. Nie, co ja zrobię? Czemu ja tak robię? Czekaj, właśnie, oto jest pytanie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. O, o. Jaki jest wasz ulubiony klub piłkarski? Napiszcie w komentarzu. Barcelona czy Real Madryt? To jest najwyższa konkurencja chyba teraz. No chyba że wolicie jeszcze PSG, to też jest taki. Jaki jest wasz ulubiony piłkarz? Dobra, mniejsza. Zostawcie suba i łapkę w górę, jak chcecie. Oczywiście nie musicie. Ale fajnie by było, gdybyście zostawili, nie? O, biblioteczka. Co? Tu, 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 tu. W ogóle, czy chcecie jakieś filmiki z serwerów Minecrafta? A, i dajcie mi jakiś challenge, błagam was, w komentarzu jakiś challenge. Żeby na przykład, nie wiem, z maksymalnej kratki zrobić water skilla. <laughs> Będę musiał potrenować, ale może mi wyjdzie. Albo w ogóle, żeby zrobić water skilla. Gdzie ja idę? A, pod drzewo, no tak. Chytu. Jeszcze, jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. O, o. I wiemy 25 subskrypcji, więc no. Subskrybujcie. Może zrobię jeszcze i pójdę do tych pillagerów? Czy mi się to tylko wydaje, że zmienili teksturę niebieskiego barwnika? Może mi się tylko wydaje.
Dobra, mniejsza. Czy chcecie jakiś serwer w Minecraft? To znaczy ja skończyłam. No właśnie, na tych pillagerach i ten. Tu damy sobie crafting. Dobra, enchantujemy, mniejsza o to. Aha. Czekaj, <laughs> trzeba to jeszcze skraftować. I po prostu widzów dam, nie? Do tego. O, świetnie. 30? 30, easy. Że zrobię jakieś posążki dla widzów. I na kowadło myślę będzie można wspierać. Jemy. I nasze pierwsze enchanty w Minecrafcie. Niezniszczalność 3. 3, ostrość 1, niezniszczalność 1. A kilofeusz? Wydajność 4? Co? Ej, enchantujemy. Dawaj. I szczęście 3. Ej, nie gadaj. Sorry, że się tak drę, ale... Wow. <laughs> Coś się dzisiaj wyluzowałem. Sorry, że tak długo odcinków nie było. Ale i ja na piłkę chodzę i mi troszkę ciężko tam nagrywać te filmiki. Przepraszam bardzo. Dobra, szerokie ostrze. Na piłkę chodzę i mi trudno troszkę mieścić się z tymi filmikami. Jeszcze hełmik. A no tak. Ochrona 2. Ochrona 4. Dobra, niech będzie ochrona 2. No pięknie wygląda. Nie no, spory progres. No weźcie, od odcinku, gdzie Zbyszka pokonywaliśmy do takiego momentu. Nie no, tego nikt się nie spodziewał. Jak pokazywałem Ginkrowo, bo można jeszcze książki enchantować i chcę wam to pokazać. Jak nie wiedzieliście, to właśnie wam pokażę. Jak pokazywałem kuzynowi ten świat mój, to chciałem usunąć sobie inny świat, gdzie się nudziłem po prostu i sobie chodziłem. Może mam w domu jeszcze trzcinę w sumie. Bo chcę książkę sobie zrobić, bo tak gadam. I chciałem kuzynowi pokazać. Ja mało co go nie usunąłem. <laughs> A gdybym usunął, to wybaczylibyście mi, czy tak średnio? Może zrobię kopię zapasową, tak na wszelki wypadek. To jest dobry pomysł. Chowamy lapis. Bierzemy troszkę. Jednak.
Czy chcecie jakiś odcinek nie tylko z Minecrafta, tylko z jakiejś innej gry? Czekaj, co zrobimy od razu z dwie książki. Albo odcinek, że spróbuję zdobyć, taka a propos trzciny, 100 tysięcy trzciny cukrowej jedynie w 100 minecraftowych dni. Trochę mi się nie będzie chciało tego robić, ale no cóż. Co to? Aha. Nie stało. Przeszycie 3. O, głębinowy wędrowiec. Przeszycie 3. Przeszycie 3. Głębinowy. Co? Niech będzie ten głębinowy wędrowiec. Dlaczego? No dlatego, widzowie, bo chyba dzięki temu albo łatwiej się pod wodą łazi, albo po prostu masz ten. Dobra, dawaj to. Albo masz ochrona przed wybuchem, a to ochrona 4. Ty. To jest git. To jest naprawdę git. To uzbieram sobie na następny odcinek ten 30 level i to ogarnę. No, ogarnę. Nie wiem dlaczego, ale lubię teksturę tych. No. No, taka sytuacja. Och. Myślę. Myśl, myśl, myśl. Oj. Musiałeś przyleźć z kolegą jeszcze. Wywal się lepiej. 3, 2, 1, walka. Puh. Puh. Przetestujemy moje piękne enchanty. No jeszcze przez ciebie deszcz pada. No brawo, brawo stary, brawo. Nie, nie. Brawo. No i mam przez ciebie jeszcze Bedomena. Ciesz się, że w wiosce nie mieszkam. Już drugi raz w tym tygodniu. Jacy? Jakie? Nie wiem. Nie no, to jest trochę niemiłe. Dajcie znać, czy oglądacie Texiego i Blookera, bo ja ich nawet lubię. Dobra, śpinko. Do śpilkolotu. A czy Enziego oglądacie? Czekaj. O, chyba mój tata przyjechał. <laughs> To my za chwilę kończymy.
No. Dobra, robi. Ja chyba nie zmieni. What? Dobra, nieważne. Chowamy. Chowamy wszystko. I my się za chwilkę żegnamy. No, jak będzie głośno, to przepraszam. O, idealnie świetnie. Tu chyba jest nieskończone źródełko wody. Przepraszam, ale muszę sobie mikrofon poprawić. Let's go. Nie będzie złego omena. Pokażę wam fajne zastosowanie w następnym odcinku jednej rzeczy. Nie będzie spoilera. Czekaj, co? Dobra, widzowie. My się żegnamy. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku na moim kanale. A ja pozdrawiam was serdecznie. Nara mens, czy tam guys? Dobra, nieważne. Elo!